Cześć, tu Marcin z kanału Life Balance Sport i Rekreacja. Jestem trenerem personalnym, dietetykiem oraz konsultantem zdrowego stylu życia. Na moim kanale możecie już znaleźć filmy dotyczące podróży, które przedstawiają piękne zakątki Irlandii. A dzisiejszy film jest początkiem nowej serii dotyczącej sportu i rekreacji jako elementu zdrowego stylu życia. Jest miesiąc marzec. W moim rocznym planie treningowym na przełomie miesiąca marca i kwietnia rozpoczynam sezon rekreacyjnej jazdy na rolkach. Każdy sezon rozpoczynam od krótkiego okresu przygotowawczego, w którym przygotowuję moje ciało do zaplanowanej aktywności ruchowej. Po co okres przygotowawczy do jazdy na rolkach? Aby osiągać postępy w sporcie zawodowym, amatorskim lub rekreacji ruchowej, należy rozwijać cechy motoryczne charakterystyczne dla danej dyscypliny. I tak, dla jazdy na rolkach ważne są koordynacja ruchowa, równowaga, siła, wytrzymałość, gibkość i zwinność. Przygotowałem 3 treningi, które pozwolą Wam rozwinąć pożądane dla jazdy na rolkach cechy motoryczne, a w konsekwencji rozwój wspomnianych cech powinien przełożyć się na polepszenie komfortu jazdy i bezpieczeństwa jazdy, szybsze opanowanie techniki, podniesienie kondycji fizycznej oraz zmniejszoną podatność na kontuzję. Każdy trening składa się z 4 części. Część pierwsza to rozgrzewka. Część druga składa się z ćwiczeń koordynacyjno-ruchowych i równoważnych, które są kluczowe dla jazdy na rolkach. Część trzecia zawiera ćwiczenia wytrzymałości siłowej oraz siły, które pozwalają wzmocnić przede wszystkim mięśnie dolnej partii pleców, mięśnie brzucha oraz mięśnie kończyn dolnych. Część czwarta to ćwiczenia gibkościowe, dzięki którym poprawimy sprawność aparatu więzadłowo-mięśniowego i rozciągniemy zmęczone i skurczone mięśnie oraz poprawimy elastyczność ścięgien. Trening składający się z tych elementów pozwoli osiągnąć efekty, o których mówiłem wcześniej, a powtórzę jeszcze raz. Czyli lepsze opanowanie techniki jazdy, zwiększone bezpieczeństwo, podniesiony komfort jazdy, podniesienie sprawności ogólnej oraz zmniejszona podatność na kontuzję. Każdy z 3 treningów należy wykonać 4 razy.
Co daje nam 12 jednostek treningowych w okresie przygotowawczym. Każdy trening zajmie nam około 30 do 40 minut. Dla kogo są te treningi? Treningi te przeznaczone są dla osób chcących rozpocząć rekreacyjną jazdę na rolkach, jak i dla osób już jeżdżących. Trening taki można również wykonać w domu, gdy pogoda na zewnątrz nie dopisuje. A więc przejdźmy do treningu pierwszego. Zapraszam. Life Balance, sport i rekreacja.